Cześć, tutaj plkdamian, witam was w kolejnym odcinku. Tylko cholera, nie zaliczyło mi wygranej. Walczyłem do samego końca, wygrałem 2-1 i co się okazuje, EA nie daje mi 3 punktów. Oczywiście bardzo dziękuję. Niestety, Cesc Fabregas nadal kontuzjowany, w związku z czym no nie zagra tego meczu, muszę znaleźć zastępstwo. Niech będzie Osman, kondycja u wszystkich jak najbardziej okej, więc rozpocznijmy mecz i liczę na to, że dadzą mi 3 punkty. Jezu, ta gra dopiero, nie wiem, 2 miesiące jest na rynku i już nie zalicza mi zwycięstw. Świetnie. Tak ogółem to sobie myślę, że no wypada uzbierać monety na jakiś nowy skład. No, na przykład Bundesliga. Tylko wiecie, już tacy lepsi zawodnicy niż to, co próbowałem budować wcześniej. No to jest ten ból, ponieważ jeśli nie oglądaliście w Pack and Sell u Lacha, trafiłem Lewandowskiego w paczce. Tak jest, na moim drugim koncie mam teraz tam 150 tysięcy monet, jednak trzymam się zasady, hej. Gdybym trafił to na tym koncie za FIFA Points, ok, jednak trzymam się zasad i nadal będę grał tak, jak gram, no. Bo to by popsuło, no nagle bym miał 150 tysięcy, nie, to nie ma sensu, więc wybaczcie. No ale jednak ustaliłem te zasady, to mam zamiar się w tym przypadku trzymać. I to tak przy okazji się pochwalić chciałem, że trafiłem Lewandowskiego. Czy mi się wydaje, czy tak jest? Nie ma spalonego, Zarate 1-0! Co się stało i dlaczego Mauro w ogóle nie był kryty? Jak takie podanie może mieć miejsce? Weidenfella pokonany po raz pierwszy. Wow. Nie wiem, jak znalazłem tą lukę w obronie, jestem jednak z tego dumny. 1-0 w 10 minucie. Zarate szuka drugiego gola. Aj, mogłem właściwie lobować, jednak chciałem takim efektownym strzałem technicznym. Gol! Zaraz! Sigurdsson wycofuje, Sandro, on potrafi z dystansu i nie trafia. Znaczy trafia, jednak Weidenfeller broni. Oj, jest zamieszanie w polu karnym, to mi się podoba. Rafael. Doskonale i Bars Cahill nad bramką, ponownie Rose. Varela, ależ to wpakował! 2-0! 10 minut później, no sensacja! Przepiękne techniczne uderzenie i tutaj Niemiec nie miał nic do powiedzenia, zobaczmy. No nieudany strzał Sigurdssona, jeśli się nie mylę, ale ten strzał! Jeny! Ale to poszło, piękne podkręcenie, no złe ustawienie bramki, a właściwie nieważne, jak bramkarz byłby ustawiony. To była po prostu, to miała być bramka i tak też się stało. Zarate, rzut wolny dla nas. Wow, ale zagranie do tyłu, zaraz, Sterling. Ojeny, czy to możliwe by miało być już, ależ Rabona poszła, nie no, bez sensu.
Oj nie, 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 Royce już... Ujeny, Boruc, Boruc, Boruc! Pięknie dobiegł do piłki i teraz daleki wyrzut, lecimy z kontrą, Sterling przy piłce i Sterling nadal przy piłce. Będzie zagrywał Zarate, bez spalonego, będzie szukał drugiego gola, Mauro Zara... Co ja zrobiłem? Oj, mamy... Nie no, Boruc to jest naprawdę świetny golkiper. Czytałem komentarze, że tam wiecie, Szczęsnego głównie polecaliście, jednak, znaczy jeśli chodzi o innego bramkarza, ale powiem wam, Lindegaard ssał, Boruc król. Götze, ależ broni! Dobre wykończenie. <laughs> Nie ma żadnego faulu, jest za to świetne podanie Mauro Zarate. Okej, poszedł na spokojnie Osman i mamy 3-0. No jak widzimy, ten, po którym dokładnie nic się nie spodziewam. Znaczy nic nie oczekuję od niego, proszę, zdobywa trzeciego gola w tym meczu. Czy stawia kropkę na D? Nie byłbym tego taki pewien, pamiętajmy. Wszystko może się wydarzyć, dopóki piłka jest w grze, ale to był dobry strzał. Brawo Leon, o. Hummels za wolny, Zarate 4-0. W dodatku to jest słabsza noga, nie? To jest jeden z niewielu graczy, którymi, kurde, strzelam słabszą nogą i ona działa po prostu jak normalna noga, 4 gwiazdki. No zobaczcie, jak on to robi po prostu. Potężne. Ależ to McGeady robi. Nie do zatrzymania, McGeady spin. Jeszcze wystawia Sigurdsson. <laughs> Ojeny. A po co kończyć mecz? Mamy jedenastkę w 95 minucie. Żółta kartka, Gary Cahill opuszcza boisko. Fuck! Nie! Bardzo dobra reakcja kibiców. No to pytanie brzmi, czy Holy Goalie utrzyma czyste konto? Artur Boruc pewnie patrzy na egzekutora. Serio, Cesc Fabregas? Myślałem, że bardziej Lewandowski. Artur Boruc! No nie, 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 nie! No cholera! Miał się zatrzymać w środku. Powiedziałem, że będzie w niego... Ach, całkowicie mi to nie wyszło. Ej, no ale musicie przyznać, ten lot Boruca był piękny. <laughs> Co? Nie wiem, co on planował, ale okej. I oficjalny koniec. No ta czerwona kartka na koniec nie była potrzebna, jednak sędzia miał taką potrzebę, Zarate zadowolony.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon. From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium, have a safe journey home.
No ponownie jego mecz, McGeady również zajarany, dobrze się spisał, kilka sztuczek, prawie miał asystę, tylko Sigurdssonem za bardzo zaszalałem, piętką zdobyć gola chciałem, no i wyszło jak wyszło. No ale 4-1 też okej. Ależ ocena 9,9. Sigurdsson asysta, no jestem z tego zadowolony. Tylko zobaczymy, jak będzie się dalej spisywał. No i to była po prostu dominacja, czysta dominacja. Mam dobrą pasę, nie może to zostać przerwane. FC Otur, Montero Remi oraz... Nie, to nie jest Montero? Och, to jest Montero. No, szybki zespół, szybki.
Higuain. Candre... Ojen, DHA. Niepotrzebna decyzja i to będzie prawdopodobnie gol. O, nie ma! Goal line technology, jak widzimy. Czy ja wiem? Czy ja wiem? No, kontrowersyjnie. Co z tego, że Bedimo przeszedł przez siatkę? Oj. Candreva ależ wolej Barzagli, nie, nie. Higuain, no tutaj już się sulala! Gonzalo Higuain! No i to jest petarda! Jaka tam petarda, cholerny Achtung, bomba! Bazuka! 1-0! Poradził sobie z obrońcami i przypieprzył. Jedyne co mogę powiedzieć. No dzisiaj powiem wam, że bramki nawet, nawet pomiędzy nogami obrońcy prosto w okienko. Na takie gole się czeka. Niesamowita bramka Argentyńczyka. Idziemy za ciosem Candreva 2-0. To było bardzo szybkie. Tym razem Gonzalo asystuje. No to teraz Remi nie trafia. O jeny, De Sanctis, nie, to było okropne. Nie, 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 tak się nie broni. Takich prostych błędów się nie popełnia. Świetnie, będzie gol, tak jest! 3-1! Druga bramka napastnika w tym meczu i niesamowite salto. Dobra, podanie świetne, wszystko zaczęło się od bramkarza. Podnosi swoje łapy, ale chyba tylko w geście cieszenia się z mojej bramki, ponieważ spalonego tam na pewno nie było i doskonałe wykończenie słabszą nogą. No, powiem wam tak, ja jestem zadowolony. O nie, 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 Cabella! Ależ zmarnował to. O, De Sanctis, no znów dobitka! Co za cholerny farciarz. Ach, no dobra, akcję dobrze przeprowadził. Nie wiem, z 10 minut piłkę trzymał, ale nudne to było. Drugi gol, no dobra. Higuain, zakończ to nie, słupek! Bez takich, naprawdę, nie w takich momentach.
Of added time.
Świetnie! Fernandinho! Co się dzieje? Candreva! Wykiwał Ramseya! Wykiwał kolejnego, no to jest to! Candreva, kropka na D, ojeny! Wkurzył się chłopak, nie dziwię mu się.
Nainggolan! No kurde! Ale ja już proszę, dobrze, brawo! Brawo! W takich momentach mecze powinno się kończyć. Ten wolej Nainggolana, no mogło to już znaleźć się naprawdę tam gdzieś w okienku, ale okej.
Thanks for coming Carrying here stadium. Hope you have a safe journey home. Thanks very much.
Okay. 3-2. Końcówka trzymająca w napięciu. Do końca nie wiedziałem, co się wydarzy, no. 3 punkty. Pewne trafiają na moje konto. 2 razy Remi. 2 razy Higuain oraz Candreva dla mnie. No to była ta sytuacja, ale ona szła. No, na szczęście miałem szczęście. I jestem oczywiście z tego bardzo zadowolony. Ponownie napastnik zawodnikiem meczu Higuain. No, bądź co bądź w tej Argentynie jest naprawdę moc. I super. 6 punktów, 8 gier do końca. I taka forma mi się podoba. Na dzisiaj jest to jednak tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Było trochę bramek, co najważniejsze. Udało się wygrać. I o, przy okazji sprzedałem Cesca Fabregasa. No tak wpłynęło dużo monet na moje konto. No jakoś nie spełnia moich oczekiwań. Więc będę szukał czegoś albo w zastępstwo, albo no tak tą Bundesligę czy coś. Jeszcze pomyślę, więc mam 23 tysiące monet do dyspozycji. Zobaczę, co da się za to zbudować. Ja dziękuję. Do usłyszenia pojutrze. Pozdrawiam. Cześć!